3 sierpnia. Jesteśmy tylko narzędziami. Kiedy powierzono mi zadanie wniknięcia w sanktuarium dusz przez pomoc w nowicjacie, zobaczyłam od razu, że przerasta to moje siły. Wtuliłam się więc w ramiona dobrego Boga jak dziecko i kryjąc twarz w Jego włosach powiedziałam: Panie, jestem zbyt mała, by wyżywić Twoje dzieci. Jeśli chcesz im dawać przeze mnie to, czego potrzebują, to napełnij moją małą dłoń, a ja, nie opuszczając Twoich ramion, nie odwracając głowy, będę przekazywać Twoje skarby temu, kto przyjdzie się u mnie posilić. Módlmy się. Panie, w zajęciach i zadaniach, jakie przede mną stawiasz, niech nie zapominam, że to Ty napełniasz serce i ręce darami. Za wszystko dziękuję Ci, mój Boże. Amen.